Jedenastka moja ulubiona klubu, którego nie lubię, odcinek trzeci, Liverpool. Był Inter, był Real, dzisiaj w tym odcinku Liverpool, następny będzie albo P S G, albo Lech. Zobaczymy jeszcze, która szybciej mi pójdzie do ułożenia. I tak, e, Liverpool ułożyłem bramkarz cztery dwa trzy jeden e, i trzech rezerwowych. Ja w ogóle rezerwowych się nie dawać, ale dałem trzech. E, są to Salah, Firmino i Sturridge. Salah jest sympatyczny piłkarz, tak samo Firmino bardzo lubię. E, Sturridge, no taki poszkodowany, bym powiedział. I żałuję, że nie zrobił takiej bardziej jakościowej kariery, bo w sumie miał naprawdę ciekawe C V Chelsea, Manchester City, właśnie Liverpool i no ostatnio Trabzonspor, też miał wypożyczenie do West Bromwich Albion. Liczyłem, że bardziej i w sumie tyle. Firmino lubię, bardzo lubię Brazylijczyka, e, i gra on bardzo dobrze. Salah, piłkarz kolejny, który jest spoko, którego bardzo lubię, bardzo się cieszyłem, jak przychodził do Liverpoolu, ale nie sądziłem, że to jak on wypłynie na tą wody Premier League, to po prostu ja tego nie spodziewałem. No i dobra, lecimy z całą jedenastką. Bramkarz Jerzy Dudek, tak jak chyba dałem go na, w Realu Madryt, to daję go też tutaj, bo Alisson średni, no, dobry bramkarz, ale jakoś nie przemawia do mnie. E, Mignolet i Karius to nie, nie, nie w życiu. Chociaż no, Kariusa mogłem dać, bo go lubię, ale raczej nie. E, z innych to nie miałem po prostu pomysłu, a Dudek, jakby nie patrzeć, chyba jest moim drugim ulubionym bramkarzem razem z Buffonem, więc tak to wygląda. Z obroną miałem straszny problem. Na lewej dałem Robertsona, bo, bo tak, bo bardzo lubię Szkota. Strasznie mi się podobał ten transfer, strasznie mi się podobał ten ruch The Reds i po prostu jak oni go sprowadzali, no to było fajnie. E, ale że aż tak się rozwinie, to nie sądziłem. Ale no Klopp czyni cuda. E, na prawej obronie trochę z przymusu, bo nie było prawego obrońcy, którego bardzo lubię. E, Kleina średni, no taki średni, no obojętnie mi jest. Alexander Arnold, no utalentowany też dobry, ale po meczu z Barcą wolę o tym nie przypominać. I dałem tam po prostu Milnera, który jest, no moim zdaniem troszeczkę może bardziej, nawet niedoceniony, chociaż nie wiem. Ale tak mi się wydaje, że troszeczkę bardziej niedoceniony, jeżeli chodzi o społeczność. Grał na lewej obronie, czy grał na prawej, nie pamiętam, ale umieszczam go na prawej obronie przez to, że grał na lewej.
Na lewej obronie sam jest środkowym pomocnikiem. I w sumie tyle. Pierwszy środkowy obrońca to jest Martin Skrtel, Słowak, który jest, to jest sympatyczny i no lubiłem go. Lubię go, mimo że nie oglądałem jego tylko występu w Liverpoolu, ale wiem, że tam był długo i później jego e, przygody w Fenerbahce, czy jego krótki epizod w Atalancie. Jak on przychodził do Atalanty, to ja takie, tak się cieszyłem trochę, a później jak się okazało, co się okazało, że tak jakby przyszedł i po trzech tygodniach jakby odszedł. Jak Başakşehir czyli mistrzu Turcji i po prostu no, bo został taki niesmak, ale cały czas lubię, mm, nie trzymam kciuki za Słowaka. Obok niego, przez to, że nie miałem kogo tam dać, bo tak, Lovren lubię średnio, a nie chciałem tam dawać kogoś, kto lubię średnio. E, o, oprócz tego Van Dijk'a już wiecie, że nie lubię. Gomez średnio też. A z innych obrońców to nie pamiętałem, nie chciałem dać Carraghera, którego nie oglądałem. E, dałem inną legendę Liverpoolu. I na tą środkową obronę dałem po prostu Petera Croucha, bo tak e, miałem tylko tego środkowego obrońcę, nagle tak patrzę sobie Crouch. Zapomniałem o Crouchu, bo napad i ławkę miałem już pełną, to stwierdziłem, dobra, Crouch ma dwa metry, jakby grał na obronie, to by się może spisał. No i tak e, obrona wygląda Robertson, Skrtel, Crouch, Milner. Ciekawa. E, dobra, e, piątka pomocników, dwóch taki bardziej defensywny, to jeden to jest Henderson. Zawodnik wybrany sezonem piłkarzu roku w Anglii. I moim zdaniem to jest coś takiego z tym zawodnikiem, że bardziej się przypominał te błędy niż to, co się dzieje. Wiadomo, to nie jest jakaś najlepszy, ale wiadomo, że na Liverpool jest kapitanem aktualnie Liverpoolu, jest ok. E, obok niego Steven Gerrard, czyli Leo Legenda. Po prostu chcąc, nie chcąc, chciałem umieścić legendę, bo to jest legenda Liverpoolu, ja go też bardzo lubię, mimo że go średnio oglądałem, ale no jednak legendy trzeba, trzeba brać, trzeba, trzeba brać. E, trójka z przodu to pierwszy to jest ten środkowy, to jest Naby Keita. Mimo że e, historia Liverpoolu jest, no i mimo jest ciekawa, a bardziej smutna, niestety. No taka średnia jest, no tam chyba będą go chyba sprzedawali, bo wydaje się, że dwa on tak średnio gra. E, ale lubię, lubię bardzo, za czasów Lipska go poznałem i spodobał mi się e, jego gra.
W sumie tyle. Jeżeli chodzi o lewe skrzydło, to tutaj dałem Sterlinga, bo Raheema bardzo lubię. E, mimo iż rzeczywiście bardziej oglądałem go i znam go bardziej jednak z Manchesteru City, to jednak no był w Liverpoolu i no daję go tutaj, mimo że kibice Liverpoolu go nie lubią, ja go lubię akurat. Jeszcze tutaj naprawdę dałem Shaqiriego, bo Shaqiriego kojarzę, że mi dałem w jedenastce Interu, więc tak jak Jerzy Dudek był w jedenastce Realu, to Shaqiri może być w jedenastce tutaj też. E, Shaqiriego chyba mówiłem właśnie w jedenastce Interu, dlaczego go lubię. E, i w sumie tyle. No i na napastniku dałem Fernando Torresa. Po prostu dla mnie człowiek legenda. Jeden z najlepszych napastników moim zdaniem. To prawda, jego pobyt w klubie, którego nie przepadam, Liverpoolu, był dobry, ale a jak był w klubie, który no już bardziej daje sympatię, czyli w Chelsea, jego pobyt był bez komentarza. Ale no jednak to jest legenda, legenda Atletico, legenda hiszpańskiej piłki. Gola z Niemcami w finale Euro dwa tysiące osiem się mu nie zabierze. Duży sukces, jakiś tam i ostatni sezon w Japonii po prostu. No tak trochę smutno, jeżeli już zakończył karierę, ale El Nino w moim sercu zawsze, zawsze, zawsze. Dobra, to byłoby na tyle. Teraz tak, bo zostały dwa kluby. Lech i P S G. I piszcie, kogo chcecie pierwszy, żebym nagrał jedenastkę. Wydaje mi się, że łatwiej mi pójdzie z P S G, ale zobaczymy, jak ułożę jedenastkę Lecha, bo mniej więcej już myślałem, aczkolwiek muszę przepatrzeć składy Lecha, bo sam oczywiście wszystkich składów nie pamiętam, a no wolałbym przypatrzeć sobie te składy jeszcze przypomnieć i zobaczymy. I wydaje mi się, że właśnie który z tych klubów będzie następny. No już tyle, tyle klubów nie lubię. W sumie i dobra, tyle. E, ja chciałem wam na końcu filmu przypomnieć, że na czterdzieści subów robię Q and A, także subskrybujcie kanał. Jeżeli podoba się to, co robię, to zostawcie lajka w górę, piszcie komentarze. Ja się z wami żegnam, mordelo.